Siemaneczko, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Czemu nagrywam tak? Czemu nagrywam tak? Ponieważ chciałam wam pokazać, jaka jest u nas zima. Nic nie jedzie, okej. A mianowicie właśnie taka zima, że można latać bokiem. Jedziemy oczywiście skrótem, jak zawsze, bo przecież mam terenowe auto. To był żart. Auto mojej mamy, nie terenowe nawet. Ale jedziemy skrótem, bo tędy jest bardzo szybko. I widzicie, ile śniegu jest? Tam to już w ogóle hit. A tu na dole ciekawostka, biegnie ścieżka rowerowa. Także tutaj kiedyś były tory i normalnie pociąg tędy jechał. Nie wiem, czy widać. A teraz zrobiona została ścieżka rowerowa. Spokojnie kamery nie trzymam, żeby nie było, jest na głowie. No i chwilkę wam tutaj nagram, jak jadę. Możecie popodziwiać sobie ładnie krainę naszą. I to jest właśnie urok gór. I za to kocham góry. <laughs> Żeby do Hakamady dojechać, no to muszę przejechać kilka górek. I to nie małych. No nawet można komuś patrzeć na działki, nie? Takie eluwina, co pan robi? No ja bym tak nie chciała, nie chciałabym w takim bloku mieszkać. Na szczęście nie mieszkam w bloku, ha, ha, ha. Ale tylko tyle wam zdradzę. O, tu w ogóle taka wiata powstała. No ta ścieżka rowerowa nam się tutaj przecina przez tą drogę. Tyfy. On wygląda jak wiata dla koni, nie? Też tak są. Tutaj już jest troszkę odśnieżone. W sumie nie powiedziałabym, bo widzicie, co chwilę mi się wykrzyknik włącza, że trakcji nie ma. Się koła trakcji nie mają. A tu jest ostro pod górę, ostro pod górę. Super. No, kto jest tutaj? Właśnie. Tak staram się odchylić wam głowę, żebyście widzieli, a jednak patrzeć na drogę. No. I tam są nasze koniki! Tam właśnie, tam, gdzie pokazuję palcem. No i tak właśnie wyglądają nasze drogi. W sumie to nie jest źle, nie? Hakuś! Hello! Czemu ty tam stoisz, koniu? Czy ty coś zbroiłaś i po prostu stoisz tylnymi nogami na tej palecie? Hmm? Patrzcie, jaka księżniczka, princeska się oparła o paletę i co? Tu jeszcze na tych gównach? Pakumił. Co ty tam robisz, co? Nie no, hit. O. Aha.
No co? I przyszła się przywitać, tak? A śnieg miał już nie padać. Sprawdzałaś pogodę? No ja sprawdzałam Ontario sra na powitanie. Proszę bardzo, to bardzo kulturalny koń.
Sobie szczelę z rana, potem jeszcze na spacerze, no i pod koniec dnia.
Ja chciałam się przywitać. No nie można. I znowu widzę tyle kup z kosmosu. Pakumił, z kosmosu tyle kup, tak? No, super. Słonko moje odpoczywało. Mam rękawiczki, jak coś już zakładam, żeby nie było. Żeby nie było, tak zakładam rękawiczki. Cyk. Cyk, tutaj mamy wodę gorącą do meszu. Na strzałki to zaraz zostawię na razie. I marcheweczkę dla Pakumiła. No zobaczcie, jaki to jest słodziak. No ciusiudziaku mój. A zrób języczek. No, ale tutaj do kamery. Do kamery. Super. O to mi chodziło. Domne. Ale chrupiesz. Jak taki chrupek. Ona jest za słodka. Ciekawe, aż opogryzie i zrobi smajla. Koniu, tu jest ogrodzenie. Ona terce nie czuje, cwaniak. No jasne. Trzymaj ładnie. A ci się marchewka dochrap, no. No ładnie, ładnie. No, super. Jeszcze tak przeżuwa, ale niby zrobi tego smajla. Dobra, chodźmy. Co, Ontario? Ty to wszystko nasrałeś? Czy Hakamada? <laughs> No właśnie. No właśnie. No co już go odganiasz? Już. Pakumił. To już jest hit, Pakumił. Co? Dlaczego? Dlaczego tutaj? No tak, jeszcze wąchaj, masz rację. Czyje to? Ontario chyba, bo on ma takie bobki tutaj. Zobaczcie, takie duże. Pakuś robi takie małe, jak tam są. No super, jeszcze to zamarzło. Ja nie będę tutaj klocków Lego układać w domu. Kto ktoś chce klocki układać, to zapraszam. O. No i w końcu mam dostęp. No tak, no tak. No tak. Super.
Nie, daj. Daj. <laughs> No i co? Daj. <laughs> Daj ładnie. Daj, no daj. No daj. <laughs> Nie mogę. Nie daj. <laughs> Nie daj. Gorąca kawa VMP. Nie, jak to było? Czekolada, sorry. Gorąca czekolada VMP, proszę bardzo. Kurczę, minus 11 i plus 60, czy tam ile ma zagotowana woda? O kurde, łycha spadła. Widziałaś, Pakumiu? To jest jakiś znak. Ale powiem wam szczerze, że ja lubię gadać z końmi. Bo ja czasem myślę, że one mnie rozumieją. Mimo tego, że nie rozumieją, co mówię, ale rozumieją mnie. Wiecie, o co chodzi? Nie wiecie. No to nieważne. Nieważne.
Stop it. Get some help.
Już tutaj sobie zamieszamy. Cyk, myk, fuch. Superancko. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo jak zwykle śnieg zaczął padać. A miał dzisiaj nie padać, dlatego nagrywam. No ale trudno. Pójdziemy sobie chwileczkę tak się przejść, żeby konie rozruszały dupki. Jesteśmy na pastwisku. Zobaczcie, sarny tu były. Jakie małe ślady. O, jacie. Ciekawe, którędy one przeszły. Przeskoczyły na pewno. Ale śniegu masakra. A kuju się nie topi, a Ontario? No Ontario tak średnio. Co, Bakuju, tarzamy się? No dawaj. Czy za zimno? Dziki Mustang ucichł, niestety. Dobra, idziemy, ale tędy przeszły, bo widać. Ten się wraca. Ontario to jest dobry. Aki. Dawaj, no. Kus, hop. Dobry koń, super. No ja wiem, że chcesz. Nie, to była oznaka buntu.
Kus? Tak. Get, get. A, wiedziałam. No to było na Ontario akurat. <laughs> Super. Ontario nie chce się bawić z tą słonko. A nie może biegać, chodź. Ja się chwilkę z tobą pobawię. Galop. Hop. Tak, dobry. Ja? Tak, super. Super koń. No widzicie, jak one stoją pod wiatą ciągle. A pan Ontario łaskawy z nóżką bolącą nie będzie biegał. No to Hakuś nie ma z kim się pobawić, nie? To chociaż ze mną się pobawi. Galop? Tak! <laughs> To było szczere. Galop? Hop! Tak! <laughs> Hop! I hop! Tak, pięknie. Ty, a ty umiesz tą sztuczkę. Ona zadebowała i ten. Zrobiła zmianę kierunku. Widzieliście? Ty, dobre. Pakumił. To ja cię nauczę takich piruetów tutaj robić, co? Tak. No tak? Czujna, czujna. Za dużo białego, co? Lalią, patrzcie, Lalią. Galop. Tak! Dobry! No i chodź. Super. Brawo. Puściłabym cię, ale no widzisz, Ontario ten. Chyba że ja ciebie puszczę, a Ontario będzie stał, co? <laughs> W sensie, że ja ciebie puszczę, to chodź, chodź. Mam plan. Ontka sobie tak wezmę. Chodź, Pakuś! Dawaj haki! Ty Ontek stępem, stępem. <laughs> Czemu ty go gryziesz? Mówię, ona chce się bawić. Nie ma z kim. No co ja ci poradzę? Musisz przetrzymać. Chodź sobie. Sama to nie chce, nie? Sama to ona nie będzie biegać. Dobra, chodź Ontek, wracamy. Hop. Good, super. Stępem, Ontario. Hop. Jeszcze hop. Tak, super. Brawo. Dobra, puszczamy Ontka. Zobaczymy, co on na to. On na to jak na lato. Kawy szuka.
No dawaj, połóż się, koniu, dawaj. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, no. Mówię ci, fajnie jest, zobacz. Ja leżę. No, no, tak, tak. Good girl, good. No, a ty jesteś niezdecydowana, masakra. No, dawaj. A ty nie jesteś psem, że ty musisz kopać. No. Super. Super. No, wiedziałam. No, super. Run. No i teraz run. Nie, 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 Ontario No i właśnie. Cały hucuł. Cały hucuł to jest, proszę państwa. O, masakra. Ontario to po prostu jest geniusz, tak? Jesteś geniuszem? Jesteś geniuszem? No wiedziałam. No i czemu uciekłeś, co? Mówiłam wstępem. Niegrzeczny jesteś, tak?